Witam Was, moi drodzy, w odcinku, w którym pokażę Wam moją całą hodowlę. Zacznijmy sobie od woliery z papugami. Tak się prezentuje. Widzieliście na poprzednim filmie, jak budowaliśmy przedsionek tutaj, zaczęliśmy robić. I jak on będzie wyglądał, moi drodzy. Tutaj jest zaznaczone, widzicie? Tutaj będzie szła do góry taka łata. Tak samo tutaj z drugiej strony. I tu, gdzie jest ten frez, planuję wsadzić po prostu szybę. Pleksę po prostu, pleksę. I będę miał tutaj takie fajne okienko na całą wolierę. Z tego względu, że nie podoba mi się patrzenie na papugi na przykład przez dwie siatki, nie? To inaczej by musiała być siatka. A jak będzie tutaj pleksa, będzie to zdecydowanie lepiej wyglądać. A tak to wszędzie ogólnie będzie siatka dookoła. Tutaj będą, będzie wejście. I wejdźmy sobie do woliery, że tak powiem. Tutaj mamy po kolei. Od góry sobie odsłonię. Jest tutaj para Aleksandret różanych, samiec i samica. Samica jest z dwa tysiące dwudziestego prawdopodobnie pierwszego. Dokładnie nie pamiętam już teraz. A samiec jest z dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, czy będą jakieś lęgi w tym roku. Oczywiście budka jest. Dostęp cały rok mają. Aha, i ogólnie woliera jest cała z przodu ofoliowana streczem, z tego względu, żeby im nie wiało. Może to nie wygląda najlepiej, ale, ale działa i się sprawdza. Tutaj obok jest para rozel białolicych. Samiec na lewo, samica na prawo. Miałem w tamtym roku cztery młode. Liczę na jakieś lęgi w tym roku. Jest to naprawdę fajna para. Bardzo się opiekują młodymi. I co? Również czekamy na jakieś lęgi. Idąc na prawo, tutaj mamy mój najświeższy nabytek. Już nie taki świeży, ale ostatnio je kupiłem. Jest to para Aleksandret chińskich. Samica z dwa tysiące jedenastego roku, samiec z dwa tysiące dwudziestego drugiego bodajże. I tutaj one mają, zobaczcie, jak budkę sobie rozwaliły już. <clears throat> Zobaczymy, czy coś w tym roku będzie z nich. Nie jestem tego pewien, ale zobaczymy, czy coś przyniesie. Tak się to prezentuje. I ogólnie będę im montował jeszcze liny. Tylko na razie muszę zrobić przedsionek, żeby mi nie pouciekały. No jest ryzyko, więc nie chcę ryzykować. Idąc dalej. Dalej mamy tutaj Kurki. Kurki są. Kogut jest, ostatnio widzieliście koguta jeszcze Amroka, a to było z dwa lata temu. Teraz jest forwerk kogut. Kupiony tydzień temu, więc świeżutki. Zobaczcie, jaki jest ładny. Będę robił inkubację w tym roku i szukam ogólnie jajek lęgowych forwerków. Tutaj mamy wybieg. Właśnie jeszcze w poprzednim odcinku, o tym dwa lata temu, nie widzieliście tutaj. Tutaj były prędzej silki i bażanty, z tego co, co pamiętam. Tak było. Ogólnie tutaj, nie martwcie się, tutaj nie ma takiej wody, tu jest woda z czosnkiem i witaminami, dlatego jest taki kolor. Więc nie myślę, że to jest jakaś stara. Kurnik, mogę wam pokazać, jak w środku wygląda. Ogólnie tak wygląda w środku kurnik. Wczoraj miałem sprzątane, bo była sobota, dzisiaj mamy niedzielę. Gniazda mam tak fajnie zrobione, że od tamtej strony, to wam pokażę. Nie trzeba wchodzić do środka, wystarczy tam z boku. I tutaj króliki oczywiście są. Ostatnio były barany francuskie, no teraz jest znowu inaczej. Są kalifornijskie czarne. Tu jest samica. Miała jeden wykot w swoim życiu. Prawdopodobnie będzie następny za parę tygodni. Albo paręnaście dni w sumie. I tutaj jest samiec. Również piękny. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o silki, to silki sprzedałem to jako całe stado lęgowe. Z tego względu, że no nie miałem po prostu miejsca na nie. Chciałem właśnie papugi i musiałem z czegoś zrezygnować. Tutaj jest jeszcze jedna woliera. W sumie to dwie. Ogólnie tutaj mieszka para świergotek. Tu jest właśnie samiec, a tu jest samica. Poleciała. I jest tutaj jeszcze z nimi jedna falista samica. Kolega mi ją oddał, więc ją przygarnąłem. Ogólnie dogadują się. Wiem, że świergotki są agresywne. Póki co się dogadują, ale planuję oddzielić, bo tutaj jak zobaczycie, ostrożnie, żeby nic nie uciekło. Tu jest taka dziura, o właśnie. Tu jest taki przelot i to muszę zagrodzić siatką. I tutaj dokupię jeszcze jakieś dwie faliste albo trzy, żeby były dwie parki. To jest właśnie samica, tu mówiłem chyba. I tutaj będą faliste prawdopodobnie, a tutaj będą same świergotki. Para budkę już mają zrobioną.
I zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie woliera ma dwa metry na dwa metry i na głębokość jest siedemdziesiąt centymetrów. Przejdźmy teraz sobie do następnej wolierki. Jesteśmy właśnie przy mojej największej wolierze. Tutaj, jak jeszcze pamiętacie, był kurnik i tutaj było ogrodzenie. Teraz jest woliera. No jest dość duża. I tak, tutaj mamy kaczki mandarynki, parę oraz jedną cukrówkę. Cukrówkę muszę dokupić, jeszcze jedną lub trzy, żeby było ostatko. I wody im muszę dolać, ale to już jutro zrobię, dzisiaj jest niedziela. I wymienić, bo strasznie brudzą. Tu jest taka przegroda. I tutaj są bażanty bananowe. Miałem ba- bażanty złote, ale niestety przyszedł lis i mi je wszystkie wyciągnął. I kupiłem później bananowe i one są do teraz. Naprawdę fajne. Wolierka jest trochę no, zaniedbana, bo wystrój będę zmieniał. Planuję jakieś krzewy posadzić, ale to dopiero jak będzie bliżej wiosny. Zobaczcie, jak samiec podchodzi. Ogólnie mało płochliwe. Ta samica trochę jest bardziej dzika niż ten samiec. Kaczki już tutaj ogólnie są dobrane. W tamtym roku kupiłem samiczkę do tego samca i liczę na jakieś lęgi w tym roku. Tak się ogólnie ta woliera prezentuje z daleka. Pokażę. No jest spora. Mi się ogólnie podoba. I to ogólnie w tym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku zobaczycie kolejną część budowania przedsionka. Będziemy montować siatkę, kompleksy, co mówiłem, i drzwi. Więc do następnego odcinku. Zapraszam, cześć.